Budynek, w którym znajdują się bloki operacyjne, liczy ponad 100 lat. Zakończona inwestycja sprawiła, że chorzowski szpital wkroczył śmiało w XXI wiek.
Dzisiaj otwieramy oficjalnie bloki operacyjne, czyli 4 sale operacyjne z traktem całym operacyjnym, z pełną klimatyzacją, z salą pooperacyjną, z magazynami i z centralną sterylizatorią, która się mieści piętro niżej, połączona to wszystko jest z windami. Chcieliśmy uzyskać niższą stopień zakażenia śródoperacyjnego czy pooperacyjnego. To zawsze w takich salach starych operacyjnych nie można uzyskać czystości takiej i tutaj uzyskaliśmy, czy konsekwencją tego są mniejsze odszkodowania pacjentów, bo oni się zwracają później z konsekwencjami finansowymi do nas, czy uzyskaliśmy przyzwoity stopień europejski czystości chirurgicznej na salach operacyjnych.
Licznie przybyli na tę uroczystość goście. Mieli rzadką okazję do przejścia tak zwanym traktem operacyjnym, niedostępnym na co dzień dla osób postronnych.
Jest bardzo pięknie zrobiony, w starych wnętrzach, nowoczesne podłogi, nowoczesne łazienki, nowoczesne łóżka. Pacjenci czują się komfortowo i do tego bardzo przytulnie jest, prawie że domowo.
Oprócz tej domowej atmosfery na pewno jest sprzęt wysokiej klasy. Proszę powiedzieć, co można znaleźć na tym oddziale?
Na oddziale wszystkie niezbędne urządzenia, które zabezpieczają bezpieczeństwo pacjenta, a więc kardiomonitory, pulsoksymetry, przy każdym łóżku jest podłączenie tlenu, próżni, czyli można podłączyć ssak. Wiele czynności, które czasami nagle występują, można od razu zacząć udzielać skutecznej pomocy na łóżku chorego.
Ilu pacjentów może przyjąć oddział chirurgii po remoncie?
Oddział po remoncie ma 28 łóżek w salach dwu-, trzyosobowych z łazienkami, z telewizorem i na tych 28 łóżkach rocznie leczymy około 1300 pacjentów.
A jak wygląda obsada personelu tego oddziału? Czy jest wystarczająca? Czy środki finansowe szpitala na to pozwalają?
W ostatnim roku zostały zmienione troszeczkę zasady wynagradzania, żeby poczynić oszczędności, natomiast jest nas 8 asystentów, w tym 5 rezydentów. Jest to wystarczająca obsada. Również obsada pielęgniarska jest wystarczająca, także pacjent może czuć się bezpiecznie.
Tak duża inwestycja była możliwa m.in. dzięki środkom własnym szpitala.
Otóż ta inwestycja w całości wynosiła około 13 milionów złotych, z czego 6 milionów pochodziły z własnych środków szpitala, miasto dołożyło 4 miliony złotych i potem na wyposażenie tych bloków około 3, kolejne 3 miliony złotych. Łącznie cała inwestycja wynosiła około 13 milionów, ale uważam, że są to środki dobrze wydatkowane, przez co wprowadziły, jak już mówiłem, szpital w XXI wiek, a głównie chodzi o to, żeby właśnie w tego typu warunkach mieszkańcy mieli okazję się leczyć. Również centralna sterylizatornia spowodowała, że bezpieczeństwo zdecydowanie się poprawiło. Otóż nie mamy dzisiaj żadnych zakażeń, które często miały miejsce jeszcze w poprzednich warunkach.
Czy można powiedzieć, że to jest duże wydarzenie w życiu Chorzowa, to dzisiejsze otwarcie tych bloków, oddanie ich oficjalne?
Oczywiście, oczywiście. Dla mieszkańców jest to bardzo ważne wydarzenie. Myślę, że to jest taki pierwszy etap, który szpital rozpoczął, jeśli chodzi o centralizację wszystkich świadczeń medycznych. Przed nami jeszcze budowa nowego budynku, który również będziemy wspierać jako miasto, w celu przeniesienia wszystkich oddziałów, a mamy jeszcze dwa oddziały, które zostały poza szpitalem. Właśnie tutaj w to miejsce jest to hematologia i internat z geriatrią. Myślę, że po tym zakończeniu tej centralizacji szpital będzie miał mniejsze koszty działalności, prawie 800 tysięcy złotych rocznie, co pozwoli na potencjalny rozwój i rozbudowę istniejących pawilonów, obiektów na tym właśnie miejscu.